Cześć, to Jerzy Ro i metody na przeszkody. Zapraszam na trzeci odcinek serii analizy trasy Barbariana i chronologicznie, tak jak to będzie w tym roku, Wisła. Na ostatni rzut leci Wisła i analiza trasy właśnie tego biegu. Już to będzie 2 września, o ile dobrze teraz pamiętam, więc wystarczająco dużo czasu, żeby się przygotować. To jest górski bieg w pięknych okolicznościach przyrody. Bardzo, bardzo, bardzo polecam i z największą, moim zdaniem, przeszkodą OCR-ową na świecie, czyli skocznią, bo pierwszą przeszkodą jest skocznia. Także tutaj będzie omówienie trasy, taktyka, teren, jak dokładnie to wygląda. Zapraszam. Tradycyjnie zaczynam od oficjalnej mapki, czyli tej ogólnej, oficjalnej, którą Barbarian wrzuca. I mamy Wisłę. Wisła, ostatnia trasa i tradycyjnie wydarzenie weekendowe. I mamy trzy formuły. Z dzieciakami można powiedzieć, że cztery, ale powiedzmy, że trzy formuły. Czyli przede wszystkim opener, ten dla początkujących, dla debiutantów. I on tutaj ma w tym roku 23, powiem szczerze, nie wiem jak będzie, bo do tej pory to bywało tak, że była to po prostu ta niebieska trasa i była to ta niebieska trasa, czyli niektórych przeszkód nie było, no te, które były, to tradycyjnie były uproszczone lub ułatwione właśnie dla debiutantów. W zeszłym roku została tutaj wprowadzona zmiana i ten żółty odcinek, który jest, to był właśnie opener. Ten żółty odcinek szedł tutaj non-stop po rzece lub wzdłuż rzeki, z tego co pamiętam, jak ludzie opowiadali. Ja akurat biegłem ten dłuższy dystans, więc nie wiem, ale to zobaczymy, jak w tym roku będzie. Tu może być albo po staremu, czyli tylko niebieskie, no albo z tym żółtym. Zobaczymy właśnie, jak to będzie na openerze. Kolejne wydarzenie to jest Barbarian Hill, czyli po prostu wbieg, wdrapanie się na skocznie. No i jak to można opisać? Tatusiu, a dlaczego ten pan biegnie w czerwonym krawacie? To nie krawat, Jasiu, to język. No właśnie tak to jest, że tam jest ze 400 metrów chyba, no ale jednocześnie bardzo, bardzo pod górę i jest to krótka, ale ostra wyrypa właśnie pod górę na czworakach, na czterech łapach tam się leci. No i pierwsza fala od 15, ostatnia o 20. Bardzo dużo osób co roku w tym startuje, bardzo, bardzo polecają. Ja nie startowałem, więc nie wiem dokładnie, jak to jest. Wiem o tyle, że jest to po prostu pierwsza przeszkoda na openerze i na race. No i race tradycyjnie idzie pełną trasą, czyli to niebieskie i czerwone. I za chwileczkę właśnie zabiorę się za analizę przede wszystkim profilu i przewyższenia, jaki mamy na race, a potem całej reszty, czyli szczegółów terenu.
Lecimy z profilem i z przewyższeniem. Jak to wygląda w Wiśle? Porównując do Ustronia, Wisła jest dużo bardziej pofalowana. Jest to też tak samo jak Ustroń bieg górski, zdecydowanie górski. No i tylko właśnie ten profil jest trochę inny, ponieważ jak tutaj widzicie na dole jest pofalowany. Jakie jest całkowite przewyższenie? Z tych obliczeń tutaj to jest strona traseo.pl. Jakby ktoś chciał sobie właśnie powyznaczać trasy, posprawdzać przewyższenia, no to fajnie to można tutaj zrobić. I mamy 555 metrów przewyższenia tutaj wyszło na tych 14 kilometrach z wąsem. Właśnie jak jest w Wiśle. I jak to wygląda? Zaczynamy tutaj. I zaczyna się właśnie ten taki ostry, ostry, ostry kawałeczek pod górę, no to właśnie jest skocznia. Tam nawet na czworakach jest lepiej po prostu, bo rzeczywiście jest ostro, jest taka siatka. Generalnie fajna sprawa. Wchodzimy na skocznię. Tu jeszcze za skocznią jest też kawałeczek pod górę. Później maleńki fragmencik do dołu i leśną drogą się zaczyna lekko pod górę. Potem na odmianę na dół, na dół, na dół miejscami. Tutaj tu jest troszeczkę ostrzej na dół, więc tak na pełnej jest dość trudno. Wracamy na taki bardziej cywilizowany teren. Płasko, płasko, tutaj generalnie płasko, dwie, trzy przeszkody, za chwilę to będę analizować. I ponownie pod górę też przez las. O, tu nawet się samo przesunęło. Lecimy, lecimy potem znowu na dół, na dół, na dół, na dół. I tutaj teren, ten profil tego nie pokazuje, ale ten fragment tu to jest krótkie, ale mocno ostre podejście, a jest to istotne dla oddechu, bo tutaj za chwilę zaczynają się przeszkody. Będę o tym potem mówić. Lecimy dalej asfaltową ścieżką na dół. I tu na odmianę pokazuje się taki bardzo ostry spadek. Bardzo ostre zejście w dół, krótkie, ale bardzo ostre. Generalnie nawet na czterech łapach, na tyłku tam bywało, że się schodzi. Zaczyna się długi, płaski odcinek, na którym będzie bardzo, bardzo dużo przeszkód. I jak pokonamy te przeszkody? Oj, coś sobie tu przestawiłem. Coś sobie tu przestawiłem i profil zniknął. Profil zniknął, nie wiem co tu zrobić, żeby wrócił ten profil, coś zaznaczyłem i się zepsuł. Z racji, że tam sobie coś kliknąłem i do tej pory nie wiem jak to naprawić, żeby ten profil wrócił, to jeszcze tutaj pokażę. Jak lecimy tutaj to się zaczyna właśnie ten fragment, ta górka, to jest ostatnia górka przed metą. No i to jest takie przewyższenie, tu jest 620, no jakieś 100, 150 metrów przewyższenia może tu jest, na całości trasy jest około 560 metrów przewyższenia, więc tutaj mamy pod górę, to jest to i tu się zaczyna na dół. Też takie stosunkowo ostre, leśne na dół, czyli taki malutki suplemencik do tamtego fragmentu. Teraz szczegółowe omówienie terenu w Wiśle. Start i meta pod skocznią imienia Adama Małysza. No i właśnie zaczyna się pierwsza przeszkoda, chyba największa w światowym OCR-ze, no to właśnie jest skocznia. Zaczynamy podejściem lub podczworakowaniem na skocznię. Tutaj ja polecam spokojnie, po prostu, żeby się nie spompować, żeby nie cisnąć specjalnie, tylko na spokojnie, na czterech łapach najlepiej, bo wtedy mniej się obciąża nogi. Tam jest taka siatka, nawet jak jest mokro i padało, to nie jest ślisko. No i fajnie też sobie zobaczyć, jak to wygląda z połowy wysokości skoczni tak naprawdę, bo wchodzimy tylko na bólę, a jeszcze jest cały rozbieg. No można zobaczyć, jak to może być, to dla mnie niewyobrażalne latać tam na nartach. I po skoczni lekutko jeszcze tu jest fragment pod górę i zaczyna się teren po lesie. Płaski ten pierwszy fragment, później lekko pod górę cały czas, ale można tutaj podbiegać jak kto chce. Górski leśny teren, lecimy na dół, na dół, na dół, tym ciemniejszym zielonym, bo tu warto trochę szybciej. Limit czasowy w zeszłym roku był 3 godziny i myślę, że w tym roku może być podobnie, ale tak jak mówiłem, limit czasowy na rejs dotyczy tylko tych, którzy chcą być sklasyfikowani, czyli po prostu jeżeli chcesz ukończyć i zajmie ci więcej, nie przejmuj się. Lecimy dalej, troszeczkę na dół, tutaj ostrzej, znowu odrobinka pod górę i na dół, na dół, na dół, na dół, cały czas po lesie. Bywają troszkę kamieniste te ścieżki, no takie typowo leśne, kamieniste ścieżki. Tu pod koniec jest ostrzej. Ostrzej na dół, więc jeżeli ktoś nie ma jakiegoś bardzo dużego doświadczenia w zbieganiu, to będzie po prostu hamować tutaj. Można troszkę energii stracić właśnie na to hamowanie. I zaczyna się płaski fragment. Płaski, okolica tutaj jakiejś wiślańskiej Niagary nawet. I jest, bo właśnie to jest w okolicach Wisły, rzeczki Wisły, bo tam jeszcze to jest rzeczka. Dwie, trzy przeszkody na tym odcinku zawsze będą. I to są pierwsze przeszkody, jakie spotkacie na trasie, czyli gdzieś tak mniej więcej po dwóch, albo może i nawet kawałku więcej kilometrach pojawiają się trzy pierwsze przeszkody w stosunkowo bliskich odległościach od siebie. I po tych przeszkodach ponownie w las, pod górę, łagodnie pod górę tutaj generalnie, troszkę po płaskim, łagodnie pod górę, troszkę po płaskim na dół. Tutaj jest, da się to pokonywać. Fajna ścieżka leśna z ciekawymi widokami. Tutaj naprawdę bardzo, bardzo ładna okolica. Później znowu odrobinę pod górę, na dół, na dół, na dół, na dół.
Wkraczamy w takie wioskowe tereny, tutaj niektóre są drogi, małe drogi asfaltowe, na przykład tu koło jakichś domów się przebiega i potem znowu wzdłuż pól, mocno w dół. Tu jest bardzo fajny zbieg, bardzo taki przyjazny, lekki, nie jest ostro w dół, można minimalnym wysiłkiem całkiem szybko pokonywać tą trasę. I tu, nie wiem czemu to traseo nie pokazało tej zmarszczki, tu jest ostro pod górę. Krótko, ale ostro. Trochę jakby się wychodziło na taką górkę na sanki w parku, tylko tam troszkę wyższą, ale generalnie duże nachylenie tu jest. I o co tu chodzi? Warto nie cisnąć, bo na górze tuż za tym nachyleniem czekają nas 3 lub 4 przeszkody. Więc warto się tutaj ten oddech trochę uspokoić. Tutaj był toros w zeszłym roku, a zawsze są jakieś. Toros, Laurik, Paruwa, no różne, wiadomo, nie wiem jakie będą, ale na pewno jakieś będą, bo po prostu tu jest łatwo dojechać logistycznie, to jest dobre miejsce. Pętla z obciążeniem też tutaj była. Krótka pętla z obciążeniem z workiem barbarianowym. No, generalnie nie waży dużo, można to nawet spokojnie przetruchtać bez specjalnego doświadczenia i siły. I zaczyna się zbieg asfaltową drogą, spacerową, ale nie polecam spacerem, bo tu jest fajny moment, gdzie można pobiec szybciej. Da się też poboczem, jak ktoś lubi po trawie i woli po trawie niż po asfalcie, da się. Tutaj schodzimy w pola, kawałek przez las i następuje krótki, bardzo ostry, bardzo ostry odcinek w dół. Dlatego ja go tu zaznaczyłem na czerwono, bo jest po prostu trudny, nawet tak zwane dupozjazdy można tu praktykować. Króciutki, na czterech łapach, ale po prostu zazwyczaj się go pokonuje wolniej, niż by się zbiegało wcześniej. I następnie zaczyna się długi dość, 2-3 kilometrowy, tak na moje oko, odcinek płaski. Bardzo, bardzo, bardzo płaski odcinek, na którym na odmianę mamy bardzo, bardzo dużo przeszkód. Tutaj się zaczyna, czasami z przejściem przez rzekę. Tutaj były ostatnio przeszkody w wodzie właśnie, że przechodziło się przez rzekę, później z powrotem. Takie alejki nadrzeczne, parkowe, lecimy, lecimy, tutaj większe przestrzenie, no i najbardziej flagowe przeszkody Barbariana tutaj są. To jest takie troszkę w cudzysłowie miasteczko Arrow, bo jest po prostu dużo przeszkód na krótkich odcinkach. Jednocześnie Arrow w Wiśle nie ma. Lecimy dalej. Alejka wzdłuż drogi, kolejne przeszkody po 2-3. Tutaj są takie małe zgrupowanka właśnie po 2-3 przeszkody. I zaczyna się kolejny długi odcinek bez przeszkód. Tutaj nic nie będzie. Płasko, płasko, tu już lekko pod górę, wzdłuż domów. I wchodzimy ponownie do lasu. To jest ostatnia górka, ostatnie większe przewyższenie, około 150 metrów, czyli tu pod górę, pod górę. Dość ostro pod górę. Następnie zaczyna się w dół. W dół. Najpierw bardzo łagodnie, w zasadzie płasko z lekkim nachyleniem w dół, potem ostro na dół. Takim wąską leśną ścieżką i na dół, na dół, na dół, przyjazny teren.
I ostatni, trudniejszy terenowo odcinek, zejście do potoka i wzdłuż potoka się tutaj idzie, trochę po potoku, trochę wzdłuż potoka. Niedługi odcinek, ale właśnie no, trudniejszy do pokonania szybko. Wychodzimy z potoka na taką trawiasty taki teren płaski i kolejne dwie, trzy przeszkody zazwyczaj tutaj stoją. Jesteśmy już na kilkaset metrów przed metą. Wychodzimy z tego odcinka wzdłuż chodnika. Tu przy nim koło parkingu stała jedna, dwie przeszkody. Zawijamy w okolicach budynku terenu i docieramy do mety. W zeszłym roku fajnie to było rozwiązane, bo trasa w pewnym momencie przechodziła przez ten budynek i jeszcze we wnętrzu budynku stała jedna przeszkoda UFO. Wychodziło się przez budynek i na końcu rampa i meta. Czyli tak to wygląda w Wiśle. Za chwilę jeszcze króciutkie podsumowanie, ale co by tu jeszcze powiedzieć. No Wisła, klasyczny górski bieg, fajny, OCR-owy, z widokami, z świetną przyrodą, no i przeszkody, wiadomo. Tak to wyglądało. Małe podsumowanie właśnie Wisły. Bardzo polecam Wisłę. Ja osobiście byłem dwa razy. Wybieram się trzeci. Piękne okoliczności przyrody, naprawdę trasa taka dynamiczna, różnorodna, dużo ciekawych rzeczy się na niej dzieje. I co jeszcze? Jeżeli oglądasz ten film przed 4 marca 2023 roku, to bardzo, bardzo zapraszam na warsztaty pokonywania przeszkód do Krakowa, do BeFit 24, właśnie na warsztaty pokonywania przeszkód barbarianowych. Tam będzie w pigułce wszystko to, co jest najtrudniejsze na Barbarianie. Więc jeżeli boisz się na przykład salmonedera, lotów, no to tam będą na to bardzo, bardzo skuteczne sposoby właśnie, żeby się przestać bać, ograniczyć ten strach, ograniczyć stres. Zyskasz też takie tipy i umiejętności techniczne i sposób myślenia, który bardzo, bardzo na tej trasie pomoże. Tu są duże skupiska przeszkód, trzeba wiedzieć, jak to rozłożyć, czyli też nauczysz się, jak użyć jak najmniej siły i zachować jak największą skuteczność. Jak jesteś dziewczyną, tak samo. Tutaj po prostu jest troszkę inne podejście, inna technika niż u panów i tak samo na tych warsztatach właśnie to będzie rozpatrywane. A jeżeli oglądasz to po 4 marca 2023 roku, to polecam śledzić mojego Facebooka, bo tam ogłaszamy regularne tego typu zajęcia, więc to jak tu się spóźniłeś czy spóźniłaś, to nic się nie dzieje, bo można przyjść na inne regularnie właśnie loty, salmon ladder i inne przeszkody, takie, które potocznie wydają się bardzo trudne, a no właśnie tam się dowiesz, co zrobić, żeby móc je trenować i uczyć się tej techniki znacznie, znacznie szybciej niż do tej pory. Czyli tak tutaj na koniec reklama i dzięki za oglądanie, powodzenia i do zobaczenia w Wiśle na trasie. Au!